Niezdecydowanie na Bitcoinie. Jak wygląda aktualna sytuacja dla Bitcoina i Ethereum, czyli analiza rynku kryptowalut. Cześć, z tej strony Łukasz, witam Cię serdecznie na moim kanale, na kanale związanym z edukacją oraz zarabianiem na rynku kryptowalut. W dzisiejszym materiale, jak co poniedziałek, będziemy patrzeć na to, co dzieje się aktualnie dla Bitcoina i Ethereum. Powiem Wam o swoich potencjalnych scenariuszach wzrostowych i spadkowych. Jeżeli jesteś nową osobą na moim kanale lub go jeszcze nie subskrybujesz, zachęcam Cię do zostawienia suba, aby być na bieżąco z kolejnymi materiałami. Pamiętaj, żeby przybić dzwona, zostawić łapkę w górę i lecimy z tematem. Zaczniemy od analizy Bitcoina, następnie przejdziemy do analizy Ethereum. W poprzednim materiale, co się działo w poprzednim materiale piątkowym, ponieważ ostatnia analiza była w piątek, wczoraj widzieliśmy się na podsumowaniu możliwości edukacyjnych oraz sygnałów na wzrosty i spadki kryptowalut na naszym forum edukacyjnym o kryptowalutach Mr.Porada, gdzie macie możliwość edukacji tej strategii, którą ja się tutaj posługuję na wykresie, robiąc dla Was analizy oraz macie możliwość korzystania z sygnałów od naszych traderów. O tym rozmawialiśmy wczoraj, więc jeżeli nie oglądaliście wczorajszego materiału, możecie zobaczyć, jak wyglądała skuteczność w zeszłym tygodniu, jeżeli chodzi o sygnały od traderów oraz moje prywatne analizy i zagrywki, z którymi dzielę się z moimi partnerami edukacyjnymi z naszego forum. Ok, więc w piątek mieliśmy, dzisiaj mamy 22, w piątek mieliśmy 19, gdzie my tutaj byliśmy? Byliśmy nad tą linią trendu. Pamiętacie, wcześniej mówiłem Wam o realizacji zysków właśnie w tym longu, gdzie wraz z moimi partnerami realizowaliśmy tutaj take profit trzeci właśnie na tym szczycie lokalnym i mówiłem Wam o tym, że tutaj będziemy oczekiwali retestu tej linii trendu i ewentualnych kolejnych wzrostów do 61-62 tysiące 600 za bitcoina. I w poprzedniej analizie również wyznaczyłem Wam tą strefę, wyznaczyłem sobie tą strefę właśnie na kontynuację ruchu wzrostowego w przypadku, gdyby cena wróciła nam poniżej tej linii trendu. Mieliśmy tutaj do uzupełnienia imbalans, a druga sprawa, w zasadzie to trzy sprawy, mieliśmy do uzupełnienia imbalans oraz strefę manipulacji z mojej strategii Smart Money. Dodatkowo mieliśmy tutaj strefę z zakresu korekty według strategii z naszego forum. I trzecia sprawa, mieliśmy tutaj również FIBO 61 z tego ruchu spadkowego, czyli z tej korekty tutaj tej fali wzrostowej. Widzimy, cena dochodzi do FIBO, zamyka się ciałem nad FIBO, więc mamy bardzo fajną reakcję. Dwa, mamy wypełnienie imbalansu i stąd właśnie mamy pozycję długą wraz z moimi partnerami. Już take profit pierwszy został zaliczony wczoraj i czekamy na kolejne poziomy. Natomiast widzimy w tym momencie również, że cena nam tak jakby wróciła powyżej linii trendu.
tej lokalnej przerywanej, natomiast ta ciągła to jest linia trendu prowadzona przeze mnie od 3 miesięcy, 17 tysięcy dolarów i cena ją bardzo często respektuje. Praktycznie co materiał pokazuje Wam, jak ta linia jest ważna, co widać tutaj właśnie po tym wsparciu dla ceny. I aktualnie widzimy, że cena lokalną linię trendu właśnie, może Wam ją pokażę całą, tą lokalną linię trendu z dołka z 43 tysięcy, mieliśmy raz, dwa, trzy, cztery odbicia, mieliśmy wybicie dołem, powrót i znowu nam cena tutaj powraca poniżej tej linii trendu, co jest troszeczkę niepokojącym sygnałem. Będę czekał na to, co się tutaj wydarzy. Jeżeli zobaczymy spadki, to powinniśmy zobaczyć spadki właśnie do tych stref. Mówię o spadkach poniżej ostatniego dołka, to prawdopodobnie zobaczymy właśnie zatrzymanie się ceny gdzieś w tym obszarze. Natomiast wtedy ja będę obserwował rynek i nie będę tutaj zagrywał żadnych pozycji, ponieważ bardzo ważne będzie to, co tutaj się wydarzy, czy ta strefa utrzyma cenę przed dalszymi spadkami. Jeżeli tak, no to powinniśmy zobaczyć już wtedy właśnie kontynuację ruchów wzrostowych i rajd po nowe ATH. Natomiast jeżeli zobaczymy wybicie tej strefy i wybicie tej linii trendu oraz tego wsparcia czarnego na 52 tysiącach, mówię o tej linii trendu, tutaj również Wam ją pokażę, skąd ona jest poprowadzona. Tutaj mamy poprowadzona z dołka z 29 tysięcy. Jeżeli ta linia trendu zostanie wybita, to lecimy tutaj do 49 tysięcy dolarów i tutaj 49-45 tysięcy dolarów to będzie moja strefa, bardziej 49 tysięcy dolarów, ponieważ tutaj mamy do wypełnienia pierwsze poziomy i później mamy wsparcie na poziomie 47 tysięcy. W najgorszym wypadku lecimy po wypełnienie strefy manipulacji i imbalansu na 45 tysiącach. Natomiast najpierw, zanim to się wydarzy, musimy poczekać przy ewentualnych dalszych spadkach na wybicie właśnie zakresu korekty trzymającej nas tutaj w tym ruchu wzrostowym. Ta świeczka dopiero się rozpoczęła, w zasadzie godzinę temu, jeszcze 3 godziny, więc oczekujemy tego. Jeżeli cena wróci nam powyżej tej linii trendu, spokojnie lecimy po wypełnieniu imbalance na poziomie tutaj 59 tysięcy i kolejny poziom mój to jest 61 tysięcy, jeżeli chodzi o realizację zysków z pozycji długiej. Tak to wygląda, jeżeli chodzi o coina. I wracając jeszcze do naszego forum, na mojej stronie możecie przeczytać o forum, informacje o forum, jakie pakiety, co w nich jest, czyli jakie grupy sygnałowe, jaki kurs, jak zacząć, zakładka z informacją krok po kroku, jak dołączyć do forum wraz z informacją o kodzie rabatowym, jaki dla Was przygotowałem i dodatkowa możliwość dołączenia do mojej prywatnej grupy dla moich partnerów właśnie z forum. I tutaj macie możliwość sprawdzenia skuteczności sygnałów na przestrzeni prawie ostatniego roku oraz moje pomysły na trade, o których wczoraj rozmawialiśmy. Ok, Więc lecimy dalej, lecimy z analizą Ethereum, a pamiętajcie jeszcze, dajcie znać w komentarzu, jakiego alta chcielibyście zobaczyć w piątkowej analizie rynku kryptowalut, altcoinów wybranych przez Was. W poprzednim materiale zrobiłem dla Was ponad 30 analiz, także troszeczkę mnie poniosło, dużo tego było, ale widziałem po Waszych reakcjach, że jesteście z tego zadowoleni, także dziękuję za Waszą aktywność. Mam nadzieję, że w tych materiałach również dacie tutaj feedback i napiszecie, jakiego alta chcielibyście zobaczyć. Ok, wracając do tutaj Ethereum, ważne rzeczy, które tutaj mamy. Za chwilkę przejdziemy do interwału wyższego jednodniowego, ponieważ zauważyłem bardzo fajną strefę trzymającą cenę przed spadkami, a przede wszystkim mamy tutaj również reakcję w zakresie korekty tej lokalnej, ponieważ mieliśmy najpierw longa właśnie z tych poziomów, z zakresu tej korekty, czyli mówimy cały czas o strategii z naszego forum. Widzimy czarna, jest to opór i wsparcie dla ceny. Widzimy, jak często cena tej reagowała i trzymała cenę, czy to przed spadkami, czy wzrostami. Widzimy, że cena też walczy na tej linii trendu, tej długiej niebieskiej. Mamy lokalną linię trendu i wybicie tej strefy dla mnie będzie oznaczało spadki właśnie tutaj do 1698, a w najgorszym wypadku 1663, 1612, czyli ten box, gdzie mamy tutaj również wsparcie dla ceny, czyli ta szara strefa. I jeżeli chodzi o interwał jednodniowy, to co chciałem Wam pokazać, to zobaczcie, jak w tej strefie wyznaczonej wcześniej przeze mnie cena nam reaguje, czyli jeżeli widzimy długie knoty od dołu, tak samo było tutaj, więc mamy tutaj bardzo mocne w tym momencie wsparcie dla ceny i właśnie to wsparcie sobie tutaj wyrysuję. Widzimy właśnie, że w tym obszarze uruchamiają się zlecenia na kupno Ethereum. Natomiast wybicie tego dla mnie oznacza i przy okazji tej linii trendu oznacza dla mnie spadek właśnie do tych poziomów. I jeszcze mam ustawione zlecenie na poziomie 1545, gdzie mieliśmy ostatnią manipulację z interwału jednodniowego. Jeszcze myślę, że tutaj taka ważna linia, czyli kiedy to się zaczęło, ten spadek przed wzrostami, czyli strefa manipulacji i tutaj będę oczekiwał przy mocniejszych spadkach właśnie na zejście do tych poziomów, ale grajmy to, co jest aktualnie i to, co widzimy. Mówię po prostu o swoich scenariuszach, czego ja będę oczekiwał w przypadku negacji danych scenariuszy wzrostowych i spadkowych. I pamiętajcie oczywiście, że to, co słyszycie, to nie są porady inwestycyjne. Jeżeli chodzi o kolejną pozycję, tutaj zabrakło wczoraj $1 do realizacji take profitu wyznaczonego przeze mnie. Jeżeli chodzi o tego longa na Ethereum, kolejny poziom 1843.
I kolejny 1882, 1907, jeżeli chodzi o potencjalne wzrosty. Natomiast teraz oczekuję tego, co się tutaj wydarzy. Jeżeli zobaczymy spadki i negację strefy manipulacji, to pierwsze zatrzymanie ceny powinno być w okolicach 1700 dolarów i później spadek właśnie do tej tutaj wyznaczonej strefy. Więc ja będę obserwował dla siebie to, co tutaj się wydarzy. Jeżeli zaczniemy spadać, to wiem, gdzie już czekać, czego wyczekiwać, co obserwować, jeżeli chodzi o ewentualne odbicie i korektę wzrostową. Jeżeli wrócimy tutaj powyżej tego oporu dla ceny w tym momencie, to spokojnie powinniśmy właśnie gdzieś tutaj przetestować tą linię trendu spadkowego, gdzie mam wyznaczony kolejny take profit i po wybiciu tego lecimy po być może nawet nowe ATH. Także obserwujemy tutaj właśnie te kolejne poziomy. Ok, to by było na tyle, jeżeli chodzi o dzisiejszą analizę. Dajcie znać, jakiego alta chcielibyście zobaczyć, czy ten materiał miał dla Was sens i miał dla Was wartość, a jeżeli chcecie zacząć swoją edukację i mieć możliwość korzystania z sygnałów od naszych traderów, o których skuteczności rozmawialiśmy wczoraj, wbijajcie na moją stronę po więcej informacji. Jeżeli to Was interesuje, napiszcie do mnie i zaczynamy współpracę, jedziemy z tematem. Także miłego tygodnia Wam życzę, niech Bitcoin będzie z Wami. Piona.